Kochani, możemy zaczynać. Oczywiście, drodzy goście, gramy do trzech wygranych. Kto trzy razy odgadnie, ta para wygrywa. Pierwsza oczywiście, nie? Zaczynamy, gramy pierwsze nutki. Jedziemy. Dobra, stop, stop, mamy do pana.
Wyznaczam żonę.
Wie pan co? Kroczek do tyłu, w ciemną stronę. Małżonka także. Nie bierzemy udziału w tym utworku już. Niestety, no. Na tym rzecz polega. Nie, nie. Całą para do tyłu. O, właśnie. Nie bierzemy udziału w tym utworku już, dobra? I jedziemy. Uwaga! Stop, jedziemy. Jest tutaj tak?
Deszczowe krople.
Nie. Też do tyłu kroczek, dobra? I uwaga, lecimy jeszcze raz. I mamy tutaj, tak? W czerwonym pani? Super! Szła dzieweczka! O! Wielkie brawa! Ogromne brawa, mamy punkcik dla tej pary! Ogromne. I kochani, uwaga, uwaga. Tak, teraz włączamy się do zabawy i lecimy kolejny utworek, uwaga! I stop, stop, nie krzyczymy, nie krzyczymy. Nie krzyczymy.
Ogniem i mieczem.
Cofamy się do tyłu kroczek. <laughs> I mamy która para? Młoda. Która była następna para? Jeszcze raz, uwaga. A tutaj ta pani już chce, tak? Dobra.
Hej, sokoły.
Żal, żal.
A dzieweczko na zielono, ja idą żal, się płacze, że się nie zobaczę. Hej!
Hej! Hej, sokoły, omijajcie góry!
Dzwoń, dzwoń, dzwoneczku, pójdź powyć, dobro, dzwoń.
Wielkie, wielkie brawa, kochani. Ogromne brawa. Mamy dla tej pary także punkcik, kochani. Mamy po jednym punkcie, te dwie pary mają po jednym punkcie, tak więc, kochani, uwaga, uwaga, lecimy, można co przy... Już możemy brać udział. I uwaga, lecimy kolejny utworek. Stop, ta, która? Ta pani, tak? I...
Piłka nożna, to pana.
Do tyłu. Kroczek. Uwaga, kochani, nie pomagamy. Jedziemy jeszcze raz. A mamy panią już tutaj, tak? Super głęboka studzienka. Ala. Legia to... Ale jak ja przegrałem ostatnio. <laughs> Wielkie brawa. A pan jest kibicem Legii? <laughs> Myślałem, że kibic Legii. Dobra, wielkie brawa dla tej pary, punkcik. Nie? Słucham? A, żeby było Wisła Płock, to tak, ale nie Legia. <laughs> Nie wiem, czy nie cofniemy punktu. <laughs> Dobra, to był żart, kochani. Mamy punkcika dla tej pary. Tak więc, kochani, tak, po jednym punkcie trzy pary i lecimy kolejny utworek. Uwaga! I stop, stop, tutaj pani, tak? Nie?
Przez twe oczy zielone.
Przez swe oczy.
Oczy zielone. Oszalałem. Gwiazdy chyba swym oczom oddałem. Cały las. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Wielkie, wielkie brawa! I mamy punkcik dla tej pary. Kolejny punkt. Ale widzicie coś, jak coś jest nowszego, od razu młodsza para śmiga, nie? I uwaga, i mamy kolejny punkt dla pary i lecimy kolejny utworek. O, jest.
Deszczowe krople?
Skąd pani to zna?
Bo lubię.
Tęczowe krople,
Ponad miastem
krople, letni wiatr leciutko.
Kosa.
Tęczowe krople, najjaśniejsza sposób. Wielkie brawa! Kochani, kochani, tu mamy fankę z Karniszyna. Nie wierzę, nie wierzę. Dlatego wiem, że pani słuchała tego utworku, co nie? Bo to tylko z Karniszyna. Wielkie brawa, mamy dwa punkciki dla tej pary. Drodzy goście, i uwaga, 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 lecimy kolejny utworek. I stop, stop, tu mamy panią.
Rezerwa.
Godzina 5 minut 30.
Kiedy pobudka zagrała, Rezerwy szła do cywila, nie jedna panna płakała. Trupa rezerwy szła do cywila, nie jedna panna płakała.
Wielkie brawa! I mamy także dwa punkciki, kochani. O! Co to za melodia? <laughs> Orka, orka właśnie. Kochani, uwaga, lecimy, tutaj kolega się nastroił, mamy nadzieję. Kolejny utworek. Uwaga, zaczynamy. I uwaga, stop, tutaj pani. Czy to będzie finał?
Coś tam, coś tam.
No niestety, kochana, czas się skończył. Kroczek do tyłu. Ale to też był Karniszyn. <laughs> Kochani, uwaga, mamy panią, tak? Pani? Ale to już było, nie było podpowiedzi. Oj, oj.
Adela już zakłada suknię cienką, na wiosnę kwiatki rosną i kwitnie miesiąc maj. Za ciebie, za za chłopaka, który odszedł siną dal. Siną dal, siną dal. To dla chłopaka, który odszedł siną dal. Siną dal, siną dal. To dla kochasia, który odszedł.
Siną da. Kochani, niestety mamy parę wygraną. Wielkie brawa dla tej pary! Oczywiście Państwo młodzi wręczają nagrodę. Niestety, kochani, bardzo Wam wszystkim dziękuję za udział. Mamy parę wygraną. Młodzi wręczają nagrodę. A kochana też to było z Karniszyna. <laughs>